Konferencja prasowa po czwartym meczu ćwierćfinału Energa Basket Ligi. Śląsk dzisiaj ponownie lepszy od Zastalu osiemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu, do osiemdziesięciu i w serii jest dwa do dwóch. Z nami przedstawiciel drużyny gości, trener Oliver Mini i zawodnik Jarosław Zyskowski. Trenerze, na początku poproszę o zobaczymy po meczu.
Gratuluję, gratuluję drużynie przeciwnika na zwycięstwu. My graliśmy, myślę, że dobry mecz. Przegraliśmy na końcu. Myślę, że główna, główna, główna różnica są, jest różnica wolnych rzutów. Śląsk dwadzieścia siedem i piętnaście, a my dużo więcej rzucanych za dwa albo spod kosza. Ale dobre, tak to było. Nieskuteczność rzutów za trzy nas ciężko kosztowało i zbiórki w ataku. To są trzy elementy, gdzie, gdzie drużyna śląska, ja każdy raz było plus osiem albo plus sześć, po prostu Śląsk mal wolnych, wracał do gry wolnymi rzutami i tyle. Nie ma, nie ma, nie było to z jakiej gry, tylko fauli na zbiórku w ataku, albo tam coś się wydarzyło i zawsze byli dwa wolne. To kilka razy tak było, ale dobrze. Szykujemy się na następny mecz, to jest playoff, nie ma znaczenia, będziemy, będziemy spróbować e, wygrać w domu, nie, nie spróbować, wygramy w domu, tylko musimy naprawdę zagrać e, rewelacyjny mecz wszyscy. Tyle.
Dziękuję bardzo. I poprosimy o
E, tak, no gratulacje dla, dla Śląska. Myślę, że dzisiaj e, <clears throat> to był zupełnie inny mecz niż poprzedni. Wyszliśmy mm, z zaangażowaniem, graliśmy, graliśmy do końca na sto procent. Chcieliśmy ten mecz wygrać. E, w pierwszej połowie no, to co Trice trafiał zarzuty, no, czapki z głów, udowodnił, czemu jest M V P. E, I tak jak trener powiedział, w kluczowych też momentach zbierali, zbierali piłki. E, no i nie, nie udało się, mamy ostatni mecz u siebie w Zielonej Górze w tej serii, także mecz o wszystko, mecz o półfinał.
Dziękuję bardzo. Jeśli są jakieś pytania od Państwa? Jeśli nie ma, to dziękuję.
Dziękujemy.
Możemy to zamienić? Te tabliczki?
I z nami już trener Andrej Urlep oraz Łukasz Holender. Na początku poprosimy o krótki meczowy komentarz.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z zwycięstwa. Wiedzieliśmy, że Stal mocno nie poda, że ten mecz w poniedziałek był ich bardzo słaby mecz, że dzisiaj pokaże charakter, to coś zrobili. To był bardzo ciężki mecz. Zaczęliśmy bardzo dobrze w ataku. Troszeczkę spadliśmy pod koniec pierwszej kwarty, ale dzięki bardzo, bardzo dobrej obronie w czwartej kwarcie wygraliśmy mecz. Bardzo się cieszymy z tego, ale jeszcze jest daleka droga do półfinału, także na pewno chcemy być.
Dziękuję bardzo. Łukasz, twoja opinia o meczu?
Ja myślę, że tutaj nie ma sensu się rozwodzić za dużo. No, jest dwa dwa tak naprawdę, więc jeszcze nic nie, nie osiągnęliśmy. Wiadomo, fajnie, że wygraliśmy tutaj dwa u siebie w domu, ale, ale najważniejszy mecz jest, jest w sobotę w Zielonej Górze, więc, więc wszystkich oglądających zapraszam serdecznie, bo na pewno będzie ogień. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mamy jakieś pytania? Proszę bardzo.
O, ja myślę, że w pierwszej połowie po prostu to była jego połowa, gdzie zagrał mecz w ataku rewelacyjny. Niestety troszeczkę był zmęczony w drugiej połowie, ale on jest ten, który nam daje pewność i dlatego zostawiłem go nawet jak nie trafił jak w pierwszej połowie.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Mam pytanie do Łukasza, Kuba Ptaszek, Radia S K. Jak ważna dzisiaj była tak naprawdę publika, czyli ile wam siły dostarczyła, bo tak naprawdę to były, było kilka momentów, w których musieliście się troszeczkę podnieść i odzyskać, że tak powiem, z wątroby. Więc jak ważna dzisiaj była ta publika dla was?
Nie no, publika tutaj we Wrocławiu to jest naprawdę coś, coś niesamowitego, więc naprawdę w imieniu całej drużyny dziękuję, dziękuję za to, że, że tyle ludzi jest z nami tutaj nas wspierać. Tak jak pan powiedział, no były te momenty gorsze i ci ludzie nam dali moc i, i podnieśliśmy się z tego i wyciągnęliśmy to zwycięstwo, więc naprawdę atmosfera tutaj we Wrocławiu, zwłaszcza na, na, na tej sali, hali stulecia, więc, więc no coś niesamowite, niesamowitego i myślę, że, że w całej Polsce mogą nam zazdrościć takich ludzi.
Jakiś apel do kibiców przed tym następnym meczem?
No, apel jest krótki, no, zapraszamy do Zielonej Góry i, i to nie jest tak, że, że nie mogę. Musisz wszystko przełożyć i przyjechać i zapełnić całą salę, bo to nie ma innej opcji.
Dzięki. Mamy jeszcze Pytania? Jeśli nie, to dziękuję bardzo.
Dziękuję.